Norwegowie mówią, teraz najlepiej na świecie skacze nasz Marius Lindvik. My patrzymy na klasyfikację generalną turnieju czterech skoczni i na czele widzimy naszego, Dawida Kubackiego. Ostatnia odsłona cyklu zapowiada się naprawdę gorąco. Sylwia Dekiert, zaczynamy sportowy wieczór. Kwalifikacje do konkursu w Bischofshofen wygrał Stefan Kraft, Kamil Stoch trzeci, Dawid Kubacki w drugiej dziesiątce. Dla kibiców piłkarskich mamy wieści z Pucharu Anglii, sprawdzimy też formę Polaków w ligach zagranicznych. Piłkarze ręczni nie zdali ostatniego testu przed wylotem na Mistrzostwa Europy, a siatkarki są już w drodze po olimpijskie kwalifikacje. Jutro ostatnia odsłona turnieju czterech skoczni i najlepsze jest to, że najważniejsza karta nie została odkryta, więc emocje do końca. Czy Dawid Kubacki zostanie trzecim polskim triumfatorem tego cyklu? Tego chcieliby na pewno nasi reporterzy w Bischofshofen, Sebastian Parfianowicz i Filip Czyszanowski.
Serce się wyrywa i chciałoby już dzisiaj powiedzieć tak, Dawid Kubacki, ale rozum każe poczekać, wziąć to na chłodno. Sven Hannawald, z którym rozmawiałem wczoraj, powiedział, że to jest najlepszy, najbardziej zacięty turniej czterech skoczni od czasów, gdy Janne Ahonen i Jakub Janda rywalizowali na noże i tutaj na skoczni w Bischofshofen był ostatecznie remis. Mam wrażenie, że nie mamy szans przewidzieć scenariusza jutrzejszego absolutnie.
Jedno wiemy na pewno, że walka będzie się toczyć do ostatniego skoku bez dwóch zdań. Ja podejrzewam, że tutaj będą decydować o końcowym triumfie dziesiątki punktu. Troszeczkę się martwimy dyspozycją Dawida Kubackiego, ale też patrzymy wczoraj Innsbruck. Dawid Kubacki mówił polskim dziennikarzom, że spędził na skoczni ponad 2 godziny więcej od Ryoyu Kobayashiego. I to ma znaczenie, bo ubytek tej energii był dzisiaj całkiem spory.
I widoczny, popatrzmy.
Miejsce na turniejowej ścianie chwały czeka. Trzeba tylko... No właśnie.
Balon oczekiwań.
Ale to wydmuchacie, to wy przebijajcie.
Dawid Kubacki, czyń honory.
Wydmuchacie, wy przebijajcie. Czekaj, czym to chcesz przebić? Masz.
I już będzie łatwiej, bo dziś chyba oczekiwania ciążyły. Z czwórki faworytów najlepiej skakał Ryoyu Kobayashi. To suma not za treningi i kwalifikacje. Japończyk wyprzedził Dawida Kubackiego aż o ponad 20 punktów. To znak, że w poniedziałek wszystko zdarzyć się może. Gdyby dziś decydowały się losy turnieju, Kobayashi byłby zwycięzcą.
Czułem się świetnie, wróciła mi radość ze skakania. Lubię Bischofshofen.
Chcieliśmy i zapytać o wrażenia pozostałych najgroźniejszych rywali Polaka, Mariusa Lindvika i Karla Geigera. Tyle, że oni rozmawiali tylko z rodzimymi dziennikarzami. Polak ucieka, reszta próbuje go złapać. Niedziela w Bischofshofen nie dała nam pewności, że Kubacki utrzyma prowadzenie. Jakie to były skoki?
Były ok, ale bez jakiegoś większego błysku. Nad tym będę musiał popracować do dnia jutrzejszego.
Wydaje mi się, że nie ma się czym przejmować, bo skacze dobrze, tylko niech robi swoje.
Dwa razy byłeś w tej sytuacji. Co jest najważniejsze? Co będzie najważniejsze jutro?
Spokój.
I tego się trzymajmy. W kwalifikacjach błysnął Kamil Stoch, 136 metrów i trzecie miejsce.
Swoboda, płynność, to mi właśnie wróciło.
Bo może dlatego, że żona przyleciała, to od razu cieplej na sercu.
No na pewno, jest dodatkowe skrzydła.
I to jakie? Kamil w objęciach żony, odpowiednio wysoki poziom czułości na skoczni zadbał też Stefan Kraft. Bez kobiet ani rusz. Stoch na kwalifikacyjnym podium, Austriak kwalifikacyjnym zwycięzcą.
Była taka piosenka All You Need Is Love.
Też Love is in the air.
Widać, że na skoczków działa, ale ty może nie śpiewaj, dobrze?
Dobra, dobra.
Działa.
Działa, działa. Tutaj mnóstwo rodzin i my się tak zastanawiamy, czy będzie żona Dawida Kubackiego, tudzież rodzice. Ja rozmawiałem z Dawidem po Innsbrucku, mówił, że nic o takich planach nie wie, ale kto wie, kto wie.
Ja rozmawiałem ze sztabem szkoleniowym reprezentacji i dzisiaj tego zdradzić nie chcieli, może niespodzianka. Adam Małysz zdradził natomiast, jak on czuł się w Wigilię swojego wielkiego triumfu w turnieju czterech skoczni i co musi poprawić jutro Dawid Kubacki. Posłuchajmy. Co widzisz w oczach Dawida?
Ja myślę, że nie ma jakiegoś tam przerażenia na pewno. Może te skoki dzisiaj jego nie były takie, jak wszyscy by chcieli, zresztą on też, ale on gdzieś dosyć mocno dzisiaj spóźniał te skoki, więc dlatego gdzieś jutro musi się troszkę obudzić i skakać, trafiać w ten próg. Oj, tu jest bardzo ciężko, bo ta skocznia, ten rozbieg jest bardzo długi i próg jest bardzo długi i można przespać naprawdę.
Pamiętasz ten swój dzień z Bischofshofen sprzed prawie już 20 lat, kiedy to wszystko jest tak blisko, a zarazem tak daleko?
To chyba najcięższy dzień podczas turnieju czterech skoczni dla mnie i gdzieś tam można było mieć wszystko, można było też stracić wszystko. Mimo to, że przewaga była w miarę duża, to nie jest nigdy pewne i zawsze myślisz tylko o tym, żeby dobrze skoczyć. Jak skoczyłem pierwszy skok dobry, to ten kolejny już był troszkę łatwiejszy, ale mimo wszystko gdzieś tam stres cały czas był.
To jeszcze tak na koniec, gdyby nam się wydawało, że to jest 9 punktów i to takie łatwe, no to dzisiaj Ryoyu Kobayashi pokazał, nie skreślajcie mnie, bo nie tylko Lindvik, ja też jestem i nawet 13 punktów mogę odrobić.
Ja mówiłem, że i 13,9 to nie jest wcale tak dużo, to może być dużo, ale też może być mało, bo gdzieś tam ta część pozostała zawodników już ma dużą stratę, ale tych czterech zawodników jest bardzo blisko, bo 13 punktów jeszcze na dużej skoczni to można bardzo szybko odrobić. I oby nie odrobili.
Piotr Żyła mówi, nasza drużyna ma swoje sposoby i będziemy wspierali Dawida. Jakie to sposoby i jak będzie wyglądał ten dzień jutro? Co będziecie mu chcieli tutaj przed przyjazdem na skocznię zapewnić?
Piotrek przede wszystkim niech się na sobie <laughs> skoncentruje. <laughs> Nikomu nie chce pomagać za dużo, tylko sam sobie niech pomoże i skoczy naprawdę super skok. Jeśli chodzi o cały sztab, no co można więcej pomóc? Na pewno można go przede wszystkim wspierać bardziej duchowo, bo fizycznie nie jesteśmy w stanie, bo to on jest na tym rozbiegu, on się musi odbić i on musi polecieć. To wszystko na jego barkach.
Ależ nam się szykuje konkurs i będzie od razu polskie otwarcie, tak?
Widowicho!
Bo Piotr Żyła z Timim Zajcem na sam początek rywalem Dawida Kubackiego będzie Cene Prevc i z tych najważniejszych par wymieńmy jeszcze Kamila Stocha, który był dzisiaj drugim najrówniejszym zawodnikiem całego dnia, który zmierzy się z Jewgenijem Klimowem.
I jeszcze jedna informacja. 13. para to jest para Dawida Kubackiego, a 20. Ryoyu Kobayashiego. Mówię o tym celowo, bo te warunki mogą się zmieniać między 13 a 20 parą i te warunki mogą być mniej stabilne.
Może być bardzo ciekawie, tak jak jest od początku tego turnieju. Jeszcze wczoraj rozmawialiśmy o tym, że Marius Lindvik jest tym rywalem numer 1. Dziś wyrasta na niego Kobayashi. Nie sposób przewidzieć, co się będzie działo, ale Mariusa Lindvika chcemy Państwu przedstawić, bo to jest nowa postać w czołówce. Życie Mariusa Lindvika przyspieszyło ostatnio tak mocno, że młody Norweg czasami po prostu nie nadąża.
Bez przerwy śpi. Tak mocno koncentruje się na skokach, że potem zasypia w dziwnych miejscach.
Mówią o nim Linus. Największym osiągnięciem Linusa było dotąd podwójne Mistrzostwo Świata Juniorów sprzed 2 lat, no i godzina za konsoletą w klubie Martins.
Jest DJ-em.
Dobrym?
No nie, no nie jest dobrym DJ-em. To niestety prawda.
Jest lepszym skoczkiem?
Na pewno jest lepszym skoczkiem niż DJ-em.
Koncert życia gra za to w tym sezonie na skoczniach, choć zaczęło się od fałszywej nuty, czyli upadku w Wiśle. Potem było jednak pierwsze podium w Klingenthal, pierwsze zwycięstwo w Garmisch. Na każdej z trzech turniejowych skoczni to on latał najdalej.
W tej chwili jest najlepszym skoczkiem świata. Przyjemność go oglądać.
He's really strong when it comes to the technical part of ski jumping.
Jest z nas najlepszy, jeśli chodzi o technikę skoku. Ma świetne wyczucie w locie.
He has a really good for ski jumping, and that's why he's in such a good shape right now.
Myślę, że to jest właśnie tajemnica jego obecnej formy.
Lindvik zadziwia nie tylko techniką, ale też niezwykłą jak na 21-latka odpornością psychiczną. Nie narzeka na napompowany balonik, mówi wyraźnie: mogę i chcę wygrać ten turniej.
Na turniej przyjechali jego rodzice. Powiedział, okej, no to są. W ogóle nie odczuwa presji, jest skupiony tylko na skokach.
Ostatnim debiutantem, który wygrał turniej czterech skoczni, też był Norweg Anders Jacobsen 13 lat temu. To pod wpływem jego skoków Lindvik zaczął swoją karierę.
No to już zaraz, już jutro się wszystkiego dowiemy, o wszystkim przekonamy. Co ci mówi, Filipie, twój reporterski nos?
No mam spory. Da radę. Da radę Dawid Kubacki, mimo że mam dzisiaj wątpliwości, ale jutro je rozwieję.
Spójrzmy jeszcze na te straty. Są naprawdę minimalne. 9 punktów za Dawidem Kubackim jest Marius Lindvik, potem 13 punktów dalej Karl Geiger, który dziś skakał chyba najsłabiej z tej czołówki, no i Ryoyu Kobayashi, którego stać absolutnie na wszystko. To będzie show, którego nie można przegapić.
Ja chyba dzisiaj nie prześpię nocy w oczekiwaniu na ten konkurs.
Oby Dawid Kubacki przespał.
Przespał.
Dobranoc.
Dobrej nocy panowie, Sebastian Parfianowicz, Filip Czyszanowski, bardzo dziękujemy. Rok temu Dawid Kubacki został mistrzem świata, teraz znów może triumfować w prestiżowej imprezie. Jest liderem turnieju czterech skoczni, to prawda, ale trzeba oddać jeszcze dwa dobre skoki i nie oglądać się na rywali, choć są niebezpiecznie blisko. W cyklu z lotu skoczka Maciej Barszczak. Dobry wieczór, Maćku.
Dobry wieczór.
Dawid Kubacki dziś w kwalifikacjach był na miejscu 13, ale to nie musi oznaczać niczego złego.
No myślę, że nie. Nie powinniśmy wyciągać daleko idących wniosków z tej dyspozycji. Ja myślę, że nie myślę, widzimy to doskonale, że Dawid jest z tych ludzi, którzy lubią ten balonik nieco przekuć i spuścić tego ciśnienia.